Zanim wrócimy do odcinków bieżących, czeka nas jeszcze ostatni przystanek, który fabularnie jest dużo bardziej ważny niż Fofofo Forsa. Mowa oczywiście o czyli czterdziestym ósmym odcinku piątego sezonu.
Betty.
W podziemiach miasta czarodziei trzech magów wzywa Bellanocze, który spawnując się na ziemi zabiera im moce. Tak się składa, że król temu wszystkiemu się przysłuchiwał i też mu się obrywa, bo korona Evergreena całkowicie traci moc. A skoro nie ma już siły, która zmienia nosiciela w gienia, to Szymon odzyskuje swój wygląd sprzed tysiąca lat. Król wraca do Lodowego Królestwa, gdzie z okładki jednej z książek dowiadujemy się, że ma na nazwisko Petrikow. Z tej samej książki wypada zdjęcie i Szymon przypomina sobie o istnieniu Marcysi. Dzwoni do niej z prośbą, żeby przyszła do niego i od razu, żeby wzięła Hambo, bo chce przenieść w czasie niejaką Betty. Marcelina udaje się wraz z Finnem i Jake'em do jeszcze nie do końca zamrożonego królestwa. Wywiązuje się bardzo wholesome konwersacja.
A pamiętasz, ile razy ci wlaliśmy?
Szymon zaczyna kaszleć.
Umierasz.
No bo korona jednak poza upodabnianiem Szymona do Gienia również powstrzymywała starzenie, ale gdy po tysiącu lat nareszcie ją zdjął, śmierć ze starości dosięgnie go dość szybko. Finn i Jake napędzają maszynerię, otwiera się portal w czasie, opanowany przez koronę Szymon zwraca się do Betty per królewno.
Królewno!
I już wiemy, dlaczego w pierwszych sezonach miał obsesję na punkcie porywania królewien i w sumie to kinda smutne. Cały czas szukał tej jednej konkretnej swojej królewny, ale jej tu nie było, więc te poszukiwania były bezcelowe. Portal się zamyka, ale Betty w ostatniej chwili skacze przez niego, skipując tysiąc lat historii. Szymon jednak dalej umiera, więc Betty wyrusza na misję, której celem jest przywrócenie koronie mocy. Król jest już strasznie blisko śmierci, dosłownie.
Mam cię na oku, Szymonie!
Plan Betty ma całkiem sporo sensu.
Zwrócę moc lodowej koronie i zyskam dzięki temu czas na złamanie prześladującej cię klątwy.
Tymczasem Bella Noche już doszczętnie rozjebał miasto czarodziei.
Coś się dzieje u licha!
Betty jednak rozwala maga od środka.
Balan!
Wszyscy odzyskali moce, w tym również korona, a co za tym idzie, Szymon będzie żył tylko za jaką cenę. Co jeszcze bardziej dołujące, poznajemy też, że król wrócił do swojego <laughs> porywczego hobby i totalnie nie pamięta, kim jest Betty. Oraz, że to dzięki niej właśnie żyje. Jakby tego było mało, to jeszcze okazuje się, że słyszała wszystko, co powiedział król i załamana odlatuje, tłumacząc sobie, że to wszystko przez koronę. No i tu się ten odcinek kończy. Jak na tak ważny dla ogólnej fabuły epizod jest wyjątkowo prosty, ale i tak cholernie znaczący. Sama miłość Betty i Szymona to temat na obszerną debatę. On w ostatnich chwilach życia zamiast zginąć w spokoju trudzi się jeszcze, żeby móc ją przeprosić, a ona poświęca wszystko, co miała, tylko po to, żeby móc go wyleczyć. Mocne.
Nie ma co. Z takich bardziej niepokojących rzeczy to też motyw śmierci, która spawnuje się koło ciebie i zaczyna za tobą podążać w stanie agonalnym, jest strasznie disturbing. Z Szymonem dalej pod władzą korony i Betty podróżującą po O w poszukiwaniu odpowiedzi, w krainie niby nic się nie zmienia, ale to tylko do czasu. Na razie to tyle. Dzięki. Cześć!